Siemano. Chciałem zacząć coś przy rekordach robić, ale nie da się. Tutaj od blachy tak pali. W tym garażu nie da się wytrzymać. O ludzie. Fuh. A na dwór nie będę wjeżdżał, bo jeszcze gorzej. No i chciałem odpalić, wyjechać. Ale niech mój, nie, to musi się ochłodzić trochę. Nie da się wytrzymać. Fuh, sam ledwo dycham. Tutaj trzeba zrobić. W tamtym roku wyciągnąłem przeciwnoże od sieczkarni. Muszę noże powymieniać. Tak, to co dalej? No odpalić, umyć jego. Teraz przed sezonem. Yy, przystaw, yy, stół do rzepaku trzeba podczepić. Yy, no, posprawdzać. Yy, posprawdzać przenośniki. Pasy, no, a, o! Pasek ten muszę wymienić od y, obrotów motowideł. Od regulacji obrotów motowideł. No. Umyć go, co to dalej? O, to by było. Posprawdzać paski jeszcze, sraski, duperely, szmery, bajery. W tym drugim podobnie. W tym drugim podobnie. Dobra, idziemy na dwór. Idziemy na dwór. Eee, kurwa, rzuciła mi się miotła w pszenicę. Wszystko tam już. Chuj. Badziew jednak ten oprysk. To badziew. Wszystko się wpierdoliło. To nie chce mi się nawet na to iść. O, kosiareczka sobie leży w trawie. Odpoczywa. Kurwa, ciekawe, czy by te paski się nadały do... A nie, do rotacyjne się nie nadadzą. Są za krótkie i za grube. Dobra, nara. Idziemy na kukurydzę. Pokażę wam, już liście w kukurydzy się zwijają od, od yy, suszy. Idę wam pokażę. To liście się zwijają. O, drzwi się zamknęły u krów, kurwa. No to muszę zaraz otworzyć.
O, zobaczcie. Widzicie? Się liście zwijają. Kukurydza już tu ładna. O. Już liść po pępek. Ale się zwija. Kurwa, deszczu dawaj ta. Dawaj tam nie deszcza. Deszcza, deszcza, dajcie mi deszcza. Nie wiem dlaczego tu taka wysoka, tam dalej w dole taka niższa. O tutaj taka już niższa jest. Nie wiem od czego to, od terenu zależy, czy od czego. Nie wiem. Ale tu ładna, o tu ładna. Nie spodziewałem się, że tu taka kukurydza będzie. Na piochu. Tutaj na następny rok dwanaście hektarów trawy zapierdolę i nie będę nigdzie łąk szukał. Człowieku, będzie, będzie gitara się. O, widzicie? A to już taka o, malutka. Nie wiem od czego, do kolan. Nie wiem od czego. O, tu całkiem w ogóle, o. Widzicie? Może powiecie mi, o. I tutaj wzrasta już. Nie wiem. Nie wiem, nie jestem pewien, co tu się dzieje. O, tu coś podgryzło. Czy coś złamało i tu złamało. Kurwa. Dobra. Co wam dalej tu poopowiadać? Trzeba już będzie... Już będzie trzeba coś z, z kombajnami myśleć, składać, ale mówię. Nie da się wysiedzieć pod wiatą. Smali od kurwa, jakbym w piekarniku był. No i dobra. Pamiętam w tamtym roku rzepak kosiłem dziesiątego lipiec? Chyba tak. Chyba dziesiątego lipiec. No, dzisiaj może zrobię live'a koło szesnastej, ale to już pewnie wy będziecie widzieć tego live'a, dopóki film wrzucę. Bo będzie mi kosił łąki znowu kolega. pięć H i już. Dobra, nara, nie będę pierdolił smutów, bo siano idźcie, zbierajcie, nara.